Dobra, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, Need for Speed Unbound u mnie na kanale. Jak widzicie, moi drodzy, zapewne... Hmm, słuchajcie, no przede wszystkim... O Jezu, jak jest głośna ta muzyka, o rany. Przepraszam was za to w ogóle. <clears throat> No, zostawcie w ogóle motki na wstępie łapkę w górę. Bo chciałbym na pewno e, gdzieś tam więcej... E, Więcej na pewno gdzieś tam chciałbym robić e, robić odcinków z tego Need for Speeda, słuchajcie. E, dajmy sobie na zero. Dobra, dajmy sobie wszystko może na trz-, tak. Tak sobie może to dajmy. Maybe. Dobra. Dobra, mamy to. Słuchajcie, lecimy z fabułką dalej. Ja już co prawda parę wyścigów tutaj zrobiłem w tym Need for Speedzie, żeby się z tym zapoznać. Ale to mówię, ma być odcinek taki pierwszy, testowy, pokazowy, czy w ogóle wam się spodoba ten odcinek. Ym... No i co? I słuchajcie, aha. U, dobra. <clears throat> I słuchajcie co. No na pewno chciałbym, e, chciałbym przejść tego Need for Speeda tutaj u siebie na kanale od początku do końca. Ale mówię, chciałbym, żeby to też było dla was komfortowe do oglądania. Jak widzicie, pojazdy super. Zarąbiście. Super, tylko średnio mnie to obchodzi, nie? Dobra, mm, tutaj macie moje autko. Aha, tutaj mam nowe fury, tak? I dobra. Dobra, może nie będziemy patrzeć teraz na fury. Zagrajmy sobie, słuchajcie, może jakiś... E... Może jakiś wyścig sobie zróbmy, słuchajcie, no co tu dużo... E, co tu dużo mówić. Tu jest jakiś jeden wyścig. Tu jest kolejny. Ej, mamy troszkę tych wyścigów. No dobra, polecimy sobie może po kolei. Polecimy sobie może tak. Dobra. Opuścić garaż, jasne. Aha. O, już mi się wczytała ta mapka. Pyk. Pyk.
Ja pierdolę, to, to jest taki cringe te teksty w tym Need for Speedzie, że czasami nie wiem, nie? Pyk, no i nara, siema kobieto. Bożeż, daj mi spokój, dziewczyno. Masz tak cringe'owe teksty, że jestem normalnie czasem w szoku. Pięknie, lecimy, moi drodzy, słuchajcie. Co, lecimy sobie do zlotu. Pstryk. Wiadomo, nie tuningowałem tego auta jakoś, wiecie, mega, mega mocno, bo to, słuchajcie, to są pierwsze wyścigi, wiecie. Też nie ma co tego auta, tak wiecie, do końca, że tak powiem, robić, bo no, chwilowo jest to średnio opłacalne. Eee, dobra, moje pojazdy, co ja tu mam? Spróbujmy z tym McLarenem. Spróbujmy, no. Aha, nie ma żadnych samochodów tej klasy. No nie gadaj. Jak to nie mam? No przecież ej. No nie gadaj. Poczekajcie. Ja muszę mieć samochód klasy A, naprawdę. No i co? Aha, dalej nie mogę, no to fajnie. Dobra, to zróbmy sobie inny wyścig. Zróbmy sobie inny wyścig po prostu. Takie jest moje zdanie i tyle. Wow. No i pięknie, słuchajcie, to wygląda, ale że ja muszę mieć w ogóle... Mm, że ja muszę mieć, słuchajcie, aha, bo tu chodzi o samochód jakiejś danej klasy. No właśnie, o to chodzi, czyli co, no to musimy iść chyba do... Eee, do tego, moi drodzy, do, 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 do. A, do warsztatu chyba, tak? Czy nie? Może? Eee, dobra, chodźmy może tu. Dobra, te są inne zawody, więc może chodźmy tutaj, słuchajcie, i te sobie zróbmy. Dobra, lecimy, moi drodzy, słuchajcie.
McLarenik. Wow! Pu. O nie. Wybaczcie za tą zmianę kamery, słuchajcie. Po prostu mam tutaj na padzie od Mad Doga, słuchajcie, są dwa takie po prostu przyciski i jak go nacisnę w tym momencie, o, widzicie, zmieniam kamerę. Co mnie trochę dość, powiem wam szczerze, irytuje, bo one nie są takie, wiecie, że trzeba to wcisnąć troszkę mocniej albo troszkę lżej, tylko po prostu wciśniesz to, wiesz, delikatnie i, i koniec, nie? Wow! Wow! Ścigać jeden gliniarz? No nie mi ściga ten jeden gliniarz, panie. Pś. Proszę pana. Zamknij łeb, łajzo. Pyk, ucieczka. Cyk, trzy gwiazdki miałem. Nice. Super. No i dobra, uciekliśmy im. Znaczy może... Znaczy może jeszcze, no, ucieczka udana, słuchajcie. No i świetnie. Dobra, co, lecimy na jakiś wyścig. Lecimy rozwalić te zawody, słuchajcie, w drobny mark. W drobny maczek. Uuu. I co? No słuchajcie, chciałbym, wiadomo, żeby to był taki pierwszy e, testowy, pokazowy odcineczek, więc... Więc, więc moi drodzy... No nie gadaj, że tu też muszę mieć... A dajmy sobie zakład z nim? Dajmy sobie z nim zakład, słuchajcie. Może uda nam się, słuchajcie, go wygrać. Zobaczymy. Byłoby mega, nie? Lecimy, moi drodzy. O, dziękuję. Jak to nie, gościu? Wow. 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 Pięknie.
No ale to zepsułem. Ajajaj, niedobrze. No chociaż żebym kurczę trzeci był, to by było fajnie, nie? Jak byłbym trzeci, to... Wow, już byłoby idealnie, nie? Słuchajcie, no to było dobre akurat. Ten unik był niesamowicie fajny. Spodobało mi się. O, jakiś lag był delikatny. O nie, i piąty. Nie, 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 nie wyprzedzisz mnie. Nie wyprzedzisz mnie. No właśnie, ja zapomniałem, że to trzeba naciskać przecież ten trigger. O mój Boże. No to fajnie, jestem szósty. O Boże. What the fuck? No nie wierzę, i ósmy jestem, ja pierdzielę. Trudno, moi drodzy, no. Trudno, najwyżej sobie zrobimy ten wyścig od początku chyba. No nie wierzę, no i musiałem dubnąć. Kurde. To jest niesamowite, nie? Że musiałem akurat przywalić w jakiegoś kurczę gościa, nie? Fajnie. Dobra. Lecimy chyba od początku ten wyścig. Jak nam się nie uda, to... To trudno, nie? Dobra. Spróbujemy ponownie może, trudno, no co no. Spróbujmy, słuchajcie, moi drodzy, może... Może się uda. No i fajnie, i na samym początku musiałem się w coś wpieprzyć. Oj, ludzie. Ale ona wywaliła do przodu, ej. Halo, nie może tak być, kurczaczki pieczone. Jak to nie, chłopie.
Spokojnie. No i pięknie, już jestem szósty. Ekstra. Dajcie mi w ogóle protipy też, mordki, na temat tej gry, bo chciałbym się, słuchajcie, coś o niej dowiedzieć, słuchajcie, nie? No to fajnie. I przez to, że się wro... O Jezus, no i... Mm. Dobra, no i to Boże! Co jest z tym? No, aj, ten pad jest czasem tak dziwny, słuchajcie. Nie wiem, może to moje przyzwyczajenie po prostu do PlayStation. Mam takie wrażenie <clears throat> nieotwarte, no ale trudno, nie? O, ja też bym chciał wygrać, ale no... <laughs> Oj, Bosiu, muszę mieć lepsze autko, nie? Tak mi się wydaje. Pyk i zryw nitro, lecimy. Pyk. O, w dobrym, w dobrym momencie użyłem tego nitro. Dobra, dobra. Nie, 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 nie. Kurczaki, dobra, byłem piąty, nieważne. O Boziu, co jest z tymi wyścigami, słuchajcie, że nie mogę, to jest niby na łatwym poziomie, dobra, trudno, polecimy dalej. O kurczę, dwie i pół gwiazdki. Ajajajajajajaj. Ajajaj, ściga mnie trzech gliniarzy. Eee, easy, damy radę, mi się wydaje mi uciec, no, ściga mnie dwóch gliniarzy. Ściga mnie tylko jeden gliniarz.
Ucieczka, super. Świetnie. O nie. Ojejku. A, ucieknę im. No i super. Dobra, mamy to. Ucieczka udana. Świetnie. Ależ to się zaczyna. Wow. Pyk. Ej, dobra, słuchajcie, co? Polecimy sobie może teraz do, do garażu. Do garażu? Bo tak, chyba garaż Rydela, co? Czy kryjówkę Rudigera, słuchajcie, w ogóle, no właśnie. O właśnie, kurczę, od czym się różni jeden na drugi garaż w ogóle, te, to bym chciał wiedzieć, nie? Dobra, jak już to ma być odcinek pokazowy, no to słuchajcie, zaraz po prostu będziemy go kończyć, nie? Wow! Ej, co to było? Ale jaja! Wow, to było fajne. To było fajne, no. To było ładne, muszę przyznać. Dobra. Cyk, o Jezus. Dobra. Dojedziemy sobie tam do naszej kryjóweczki, słuchajcie, moi drodzy, i będziemy skończyć ten odcinek, nie? Też nie chciałbym go jakoś, wiecie, przedłużać, żeby robić czterdzieści, wiecie, wyścigów, kurwa, i próbować jeden wyścig robić po dziesięć razy, nie? Bo szczerze mówiąc, to nie za bardzo mi się chce. Wow. Ej, no co to było? Halo. Super. No po prostu świetnie, nie? A, no szczęście, to tylko jeden radiowóz mnie gonił, więc klasunia. Wow. No i świetnie. Cyś, dobra. Wjedź do garażu. No tak, wjechać do garażu, na pewno. <clears throat> Dobra. Ile zarobiliśmy? Ładnie, czternaście i pół, ponad czternaście i pół tysiąca mamy, także spoczko. Spoczko, spoczko. Um, dobra, moi drodzy, i co? Będziemy sobie, słuchajcie, w tym momencie kończyć ten odcinek, nie? Bo to, wiecie, chciałbym, żeby to był testowy, taki, wiecie, pokazowy odcineczek.
I co, i moi drodzy, no ja się będę z wami żegnał po prostu, nie? Bo też, wiecie, chciałbym go jeszcze wrzucić. No nie wiem, ile się będzie wrzucał ten odcinek. W razie czego, słuchajcie, mogę wam obiecać jutro odcineczek z Need for Speeda Hita, także trzymajcie się, moi drodzy, i dajcie znać, jak się wam oglądało. Ju.